Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej z okazji podpisania umowy rewitalizacji Parku Orła Białego. Ten nasz park został urządzony jeszcze za czasów niemieckich. To jest ponad 2 hektary ziemi w centrum miasta. Przez lata był zmieniany. Takim punktem charakterystycznym tego parku to były dwa stawy, które w latach 60. zostały zasypane ze względu na bezpieczeństwo. Tak wtedy podchodzono do bezpieczeństwa. Czym zmieniono i stosunki wodne w tej okolicy, jak również i charakter tego parku się zmienił. Również roślinność dosyć żywiołowo się rozwijała i w tej chwili w parku mamy sytuację taką, że niechętnie ludzie przebywają ze względu na bezpieczeństwo, obawiają się o swoje bezpieczeństwo. Przez kilka lat miasto Białogard zabiegało o fundusze, przygotowane były projekty, plany. Dopiero w roku 2012 udało nam się pozyskać pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego. Dofinansowanie ponad 1 600 000. Jesteśmy już po przetargu. Przetarg wygrała firma miejscowa Matexim. Reprezentuje tę firmę pan Heidner. I dzisiaj chcielibyśmy podpisać umowę. Firma pana Heidnera wygrała przetarg za kwotę 2 331 000 złotych z groszami. Do tego jeszcze dojdą inne koszty, ponieważ chcemy od razu wybudować monitoring, żeby nie było tak jak w wielu innych miastach, że po rewitalizacji takich miejsc wandale zbierają się w tym miejscu i po prostu niszczą to, co wcześniej zostało wykonane. Chcielibyśmy również zrewitalizować w parku pomnik Orła Białego, który też wymaga już konserwacji. Ma być tam również takie miejsce do działań artystycznych przy Młodzieżowym Domu Kultury. W tej chwili to jest taka nieużywana fontanna. W tym miejscu powstanie taki mały amfiteatr.
To podpisuję.
Podpisujemy. No i wymienimy teraz w takim razie może te nasze teczki. Gratuluję przetargu. No i liczę oczywiście jak zwykle na solidne wykonanie zadania.